Dzień dobry, kochani. Mój dzisiejszy makijaż Chantea kameliowy wykonałam przy pomocy dwóch paletek i jednej kredki. Paletki są z, i kredka są z Rival Loves Me. Pierwsza paletka jest z kolekcji walentynkowej, druga to Candyland, a kredka jest brązowa z Rival Loves Me. Z tegorocznej paletki walentynkowej na całą powiekę poszedł tutaj ten taki kameleon. Na sam środek powieki poszedł ten ciemniejszy, błyszczący różowy. W załamanie poszedł ten fiolecik z Candyland, a w wewnętrzny kącik poszedł ten biały pixie z tej samej paletki. Natomiast, natomiast linię rzęs przyciemniłam tą, czarn-, tą brązową kredką z Rival Loves Me. Jeżeli podoba Ci się mój dzisiejszy makijaż i chciałabyś go naśladować, daj mi, <clears throat> daj mi znać, wpisując w Chantea Kameliowy. Widzimy się następnym razem. Pa!